Witam serdecznie, Tak T V. Kim pan jest, skąd pan jest i dlaczego pan tu przyjechał?
Antoni Gut, przedsiębiorca z Warszawy. No, jestem przewodniczącym Stowarzyszenia Oburzeni. No, byłem w przeszłości radnym miasta stołecznego Warszawy, a kiedyś jeszcze nawet wiceburmistrzem dzielnicy Bielany.
Czym tak jesteście oburzeni i dlaczego popieracie Janusza Korwina Mikke?
To znaczy my jako środowisko oburzonych jesteśmy, chcemy zrealizować trzy cele w pierwszej kolejności. Chcemy, aby zmienić ordynację wyborczą z tej obecnie obowiązującej, służącej gangom politycznym, nazywającym się partiami politycznymi, które żyją na nasz koszt, chcemy zmienić na jednomandatowe okręgi wyborcze.
I co to miałoby zmienić?
To miałoby zasadniczo zmienić relacje między wyborcą a posłem. Taki poseł czułby się odpowiedzialny przed wyborcami z tego okręgu. To jest pierwsza rzecz. A takim narzędziem, żeby jednak on nie zapominał o tym, że jest z tego okręgu, byłaby możliwość odwołania go w trakcie kadencji. Obecnie takiej możliwości nie ma. I to by gwarantowało, że ten poseł zachowywałby się właściwie. Następną kwestią, która nas bardzo boli i którą, którą również podziela pan Janusz Korwin Mikke, to jest kwestia walki z bezprawiem, czy walki o praworządność. Chodzi o to, chodzi o bezprawie ludzi sprawujących funkcje publiczne. Sędziowie, urzędnicy, politycy, komornicy, prokuratorzy, reżimowe media, czy banki, korporacje. To są te osoby i te instytucje, które, których działanie powoduje, powodują wielkie szkody wobec szkody przeciwko obywatelom, przeciwko podatnikom. I to musi być zmienione.
W jaki sposób?
No właśnie, i teraz mamy ten trzeci punkt, który właśnie pozwoliłby na to zrealizowanie. Trzeba podjąć wszelkie działania, zachęcam wszystkie środowiska do tego, aby podjąć wspólne działanie nad zmianą ustawy o referendum. Zmienić ją w ten sposób, żeby ona była obligatoryjna po zebraniu określonej liczby podpisów w ustawie. Nie powinno o jej byciu lub nie, nie powinien decydować żaden Sejm, ani rząd, ani nikt. Po prostu to powinno wynikać z ustawy. Ktoś zbiera sto tysięcy, dwadzieścia tysięcy, czy tam pięćdziesiąt tysięcy, tyle ile ustawa pod danym, danym tematem wymaga.
Ustawa powinna być, znaczy referendum powinno być rozpisywane powiedzmy przez prezydenta, miałby na to powiedzmy dwa miesiące i koniec kropka. I wynik tego referendum bez względu na frekwencję powinien być dla władzy obligatoryjny. I jeżeli to zostanie zrealizowane, wszystkie inne punkty zostaną zrealizowane.
Dziękuję bardzo. Jeszcze na koniec pytanie o ocenę szans wyborczych Janusza Korwina Mikke.
Ja jestem przekonany, że wejdzie do drugiej tury. Mówię zupełnie poważnie.
Liczy pan, że w tej drugiej turze też może odnieść jakiś sukces?
Jeżeli wejdzie do drugiej tury, to ma poważne szanse na zwycięstwo.
Bardzo dziękuję.